Po co w ogóle ten live? Yy, okazuje się, że często pytacie, jakby w świetle tych profitów, które firma wypłaca, yy, bardzo często pytacie, czy firmie nie braknie pieniędzy. No i stąd ten pomysł, żeby, żebym tego live'a odpalił i najzwyczajniej zgodnie z tym yy, tematem tego dzisiejszego live'a, dlaczego w projekcie Diamond Certainty nigdy nie braknie pieniędzy. I za chwilkę będę Wam chciał pokazać dokładnie, po, krok po kroku. Mam to porozpisywane tutaj, żebyście mogli zobaczyć, o co w ogóle chodzi, bo jak mam świadomość tego, że wielu z Was jakby liczy te pieniądze, które firma wypłaca i mówicie, czy firmie nie braknie kasy, czy to nie jakaś piramida, czy to nie jakiś taki system, który za rok, za dwa się skończy. Otóż powiem Wam, za chwilkę będziecie mogli zobaczyć na żywo, yy, za chwilkę będziecie mogli zobaczyć dokładnie cyfry, o jakich tutaj mówimy, pieniądze, o jakich tutaj mówimy. Kiedy mamy już tą płaszczyznę porozumienia, że pieniądze w naszym projekcie Diamond Certainty biorą się z obrotu produktem, czyli biżuterią diamentową albo właśnie diamentami inwestycyjnymi, to to jest dobra płaszczyzna do tego, żeby pójść do cyfr, bo cyfry po kolei pokażę Wam to dokładnie tutaj na tych kilku kartach na, na flipcharcie. Mam to specjalnie poskładane do kupy, żebyście się już teraz nie skupiali od razu na tym, co Wam tu będę pokazywał. Krok po kroku będę chciał Wam pokazać pewnego rodzaju rzeczy. I zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. I, i zobaczycie, jak dobrze zostało to opracowane. Nie wiem, czy tylko przez doktora Lubosza, y, który pracował nad tym planem i dopracował go w taki sposób, żeby to naprawdę miało ręce i nogi, bo też mamy świadomość tego, że kiedy mówimy o biżuterii diamentowej, kiedy mówimy o diamentach, to mówimy o produkcie, który ma swoją finalną cenę, końcową cenę, za którą go kupujemy, za którą kupują, y, kupują, yy, kupują go klienci, ale też mamy świadomość tego, że sam diament i biżuteria diamentowa nie powstaje od tak za free, że, że po prostu doktor Lubosz sobie tak pstryknie palcami i pierścioneczek, i drugi, i wisiorek, i diamencik, tylko biorą się z tego, że on musi kupić ten produkt, musi, odpowiedni ludzie muszą go obrobić, ci szlifierzy muszą dopracować ten diament, muszą stworzyć jubile, jubilerzy, jubilerowie muszą stworzyć tą biżuterię, która ostatecznie ląduje właśnie w showroomach. Te wszystkie rzeczy nie powstają od tak za free, ale powstają za odpowiednio zaangażowany kapitał. I teraz byłoby nienormalne, gdyby się okazało, że ten odpowiednio zaangażowany kapitał musiał, kurczyłby się w miarę upływu czasu tylko dlatego, że firma wypłaca nam za duże prowizje, tak jak to, co niektórzy z nas mieli tutaj te wątpliwości i stąd właśnie pomysł na tego live'a. I teraz właśnie krok po kroku będę chciał Wam pokazać pewne działania matematyczne. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania na bieżąco, to je oczywiście piszcie. Żeby Wam w ogóle wykazać, jak to, jak to działa matematycznie, to musimy przyjąć chociaż jedno założenie, tak zwany czasookres. I przyjmijmy, że w naszym momencie czasookres to będzie jeden miesiąc. Owszem, ktoś może podważyć to, że w ciągu jednego miesiąca to się teoretycznie nie może zdarzyć, czyli nie może się pełnić matryca.
Pamiętajmy, czasookres, który tu przyjmujemy y, jako umowny czasookres, bo musimy gdzieś się zamknąć tymi, tymi pieniędzmi, które wpływają do firmy i pieniędzmi, które wypływają z firmy. I dlatego przyjmijmy, umówimy się teraz tutaj, że to, co Wam tutaj rozpisuję, wydarza się w firmie w ciągu jednego miesiąca. Czyli mamy trzydzieści dni od startu, pierwszy, pierwszy dzień miesiąca i do ostatniego dnia miesiąca pewne rzeczy się dzieją w firmie. I teraz zobaczcie, co się dzieje w sytuacji, kiedy zaczyna się wypełniać nasza matryca. Te cyfry powinny być Wam znane, bo to jest trzy, dziewięć, dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt jeden, dwieście czterdzieści trzy. Kiedy sobie to wszystko tutaj dodamy, to mamy oczywiście trzysta sześćdziesiąt trzy pozycje. I teraz tak. Kiedy mówimy o tym, że w tym jednym czaso, czasookresie ma się wydarzyć to wszystko, to w pewnym momencie ktoś tam, powiedzmy, z naszej rekomendacji przyłączają się trzy pierwsze osoby, ok? I w tym momencie, jeśli chodzi o pieniądze, bo na razie tu z tego, co widzicie, to pokazuję, jakie pieniądze w miarę jak przyłączają się kolejni i kolejni klienci, jakie pieniądze wpływają do kasy firmy, ok? A później zobaczycie na kolejnych kartach, jakie pieniądze wypływają w naszą stronę. I kiedy przyłączają się trzy pierwsze osoby, no to oczywiście każda z tych trzech osób kupuje sobie kawałeczek diamentu, bo pamiętajcie o tym, że te sześćdziesiąt dolarów, które my płacimy do firmy jako tą naszą oszczędność, to można by przyjąć, że to jest taki kawałeczek tego diamentu, który finalnie sobie za rok, za dwa po prostu odbierzemy w postaci właśnie tej fizycznej tego diamentu. Czyli za te sześćdziesiąt dolarów, które co miesiąc te trzy osoby w pierwszym miesiącu, no na samym początku opłacają, czyli kupiły sobie kawałeczek diamentu. Ten hipotetyczny kawałeczek diamentu. Co to oznacza dla firmy? Że wpłynęło do firmy od tych trzech ludzi trzy razy sześćdziesiąt wpłynęło sto osiemdziesiąt dolarów, ok? A później dzieją się kolejne rzeczy, czyli potem z ich rekomendacji pojawiło się kolejnych dziewięć osób, to oznacza, że do firmy wpłynęły kolejne pięćset czterdzieści dolary. Ko- później kolejne osoby się przyłączają, mówimy ciągle, pamiętajcie o tym jednym czasookresie. Przyłączają się dwadzieścia siedem osoby, to dwadzieścia siedem osób to razy sześćdziesiąt dolarów to tysiąc sześćset dwadzieścia. Jeśli gdzieś tu się pomyliłem w obliczeniach na szybko, to liczyłem na chwilę przed live'em, ale myślę, że, że chyba nie, nie, nie ma błędu. dwadzieścia siedem osób wpływa do firmy kolejne tysiąc sześćset dwadzieścia dolarów. Później osiemdziesiąt jeden osób na kolejnym czwartym poziomie do firmy wpływa cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt dolarów, ok. I dwieście czterdzieści trzy osoby przyłączają się i one wprowadzają do kasy firmowej czternaście tysięcy, czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt, sorry, brakuje zera, czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dolarów. Brakuje zera. czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt, ok? I to w sumie, jak to pod, sobie dodamy, to się okazuje, że w tym czasookresie, na który się umówiliśmy, weszło do firmy trzysta sześćdziesiąt trzy osoby i one wprowadziły dwadzieścia jeden tysięcy siedemset osiemdziesiąt dolarów, ok? Każda z tych osób wprowadzając tę swoją mikro y, oszczędność y, Mikrooszczędność yy, tych sześćdziesięciu dolarów razy ilość osób to jest dwadzieścia jeden, prawie dwadzieścia dwa tysiące dolarów. Ok? I to jest to, co w tym czasookresie firma D I C zainkasowała w ramach tych naszych wpłat, yy, tych naszych oszczędności. Zobaczcie, co się dzieje dalej. Teraz, co wypływa do nas. To jest już bardziej interesujące, myślę, dla wielu z nas. Znowu mówimy o tym samym, czyli trzy, dziewięć, dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt jeden, dwieście czterdzieści trzy osoby. I teraz patrzcie, co się dzieje po naszej stronie. Tam pamiętacie, że wpłynęły prawie dwadzieścia dwa, prawie dwadzieścia dwa tysiące dolarów. A tutaj teraz co wypływa w naszą stronę? A no zobaczcie. Kiedy się przyłączyło trzech, to firma wypłaca nam oczywiście te dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dolarów. First referral bonus, przyjmijmy, że tych trzech to są właśnie nasi, czyli dostajemy te dziewięćdziesiąt dolarów i oczywiście dostajemy bonus lojalnościowy w wysokości za wypełnienie pierwszej linii półtora dolca. I później w kolejnych momentach, kiedy przyłącza się dziewięciu, dwudziestu siedmiu, osiemdziesięciu jeden, dwustu czterdziestu trzech, to już wypłacany nam jest bonus lojalnościowy. Zobaczcie jak. Gdy dziewięciu cztery i pół, gdy dwudziestu siedmiu dwadzieścia siedem dolców, gdy osiemdziesięciu jeden osiemdziesiąt jeden, gdy tutaj y, tych dwustu czterdziestu trzech czterysta osiemdziesiąt sześć dolarów. I z tego co pamiętacie, a powinniście to pamiętać, bo to na prezentacjach zawsze mówi, y, mówię, y, jeśli sumujemy sobie to wszystko, to mówimy o kwocie sześćset dolarów, to jest ten bonus lojalnościowy, który z całej tej grupy, która się przyłączyła, pamiętacie, ciągle mówimy o jednym czasookresie, czyli o jednym miesiącu, z całej tej grupy bonus lojalnościowy to jest sześćset dolarów plus dziewięćdziesiąt za to, że wprowadziliście swoich trzech, czyli de facto sześćset dziewięćdziesiąt dolarów w tym czasookresie firma nam wypłaca. I oczywiście pamiętamy o tym, że bonus diamentowy nam również przysługuje, bo jeśli czasookres, czasookres zapiął całą naszą matrycę do piątego poziomu, no to w tym momencie firma również wypłaca nam dwa tysiące dolarów. Co to oznacza w sumie? dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dolarów. Tyle firma wypłaca nam w takim czasookresie. Pamiętajcie, to o czym mówiłem wcześniej. Żeby nam wypłacić dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, pamiętajcie, firma zainkasowała w tym czasookresie dwadzieścia jeden tysięcy siedemset osiemdziesiąt dolarów. I teraz zobaczcie, co się dzieje dalej. Później Wam ewentualnie poprzewracam te karty, jeśli będziecie mieli jakieś pytania. I teraz zobaczcie, dalej. Bo później dzieją się również prowizje, które gdzieś tam budzą w Waszych umysłach wątpliwości co do tego, czy firmę stać na to, żeby nam wypłacać znowu te, te duże bonusy. Zobaczcie, co się dzieje. Royal Bonus. Jak wielu z Was, jeśli gdzieś tam mnie słuchaliście w moich wypowiedziach, to wiecie, że ja głównie przyszedłem po ten bonus. Royal Bonus. tysiąc dolarów za każdym razem, kiedy ktokolwiek w mojej matrycy zapnie swoją matrycę.
Co to oznacza? Zobaczcie, kiedy jest w ogóle wypłacany Royal Bonus Wam, Tobie, Tobie tam akurat, który zacząłeś budować swój zespół. Kiedy jakakolwiek osoba w Twojej matrycy zapina y, swój piąty poziom, Tobie jest wypłacany Royal Bonus. I zobaczcie znowu, bo, bo tutaj jest znowu ta delikatna płaszczyzna, kiedy ktoś zadaje sobie pytanie, czy firmie znowu nie braknie kasy, czy doktor Lubosz dobrze to policzył. Royal Bonus jest wypłacany za każdym razem, kiedy ktokolwiek, nie twoja, nie twój referal, nie twój, nie twoja osobista, osobiście polecona osoba, każda osoba, która jest od ciebie w dół, którą widzisz po prostu na tych pięciu poziomach w swoim drzewku, każda osoba, kiedy ona wypełnia swój piąty poziom, to ty dostajesz tysiąc dolarów Royal Bonusu. To nie musi być twoja osoba. Pamiętaj, dlatego potencjał tego, tego bonusu to jest aż trzysta sześćdziesiąt trzy tysiące. Dlaczego? Dlatego, że w tej matrycy od poziomu jeden do pięć są trzy, mogą się zmieścić trzysta sześćdziesiąt trzy osoby i kiedy sobie policzycie trzysta sześćdziesiąt trzy osoby i to nie są wasze osoby, bo ciągle odnosimy się do tego i znowu nawiążę do zasady trzech, kiedy odnosimy się do tego, że żeby ten biznes zaczął dla nas naprawdę płacić potężne pieniądze, wystarczą tylko trzy osoby i będzie to działanie duplikowane dalej i dalej i dalej, ale to już inna bajka, nie będę teraz o tym mówił. Pamiętajcie o tym. tysiąc dolarów, czyli Royal Bonus jest Wam wypłacany wtedy, kiedy jakakolwiek osoba w zespole pod Tobą, czyli na poziomach jeden do pięć, ona zapina swoją matrycę, czyli wypełnia do piątego poziomu, Ty dostajesz tysiąc dolarów. I teraz zobaczcie, o co chodzi i jak to funkcjonuje. Żebyś Ty mógł dostać za tych swoich pierwszych trzech, tu Wam to pokażę, żebyś Ty mógł dostać za tych swoich pierwszych trzech swoje ile? trzy tysiące dolarów. Żebyś mógł dostać za nich trzy tysiące dolarów, no to oczywiście każdy z nich musi doprowadzić do tego, żeby jego matryca się zamknęła. Co to oznacza dla firmy? Co to oznacza, jeśli chodzi o przypływ pieniądza? Jeśli mówimy o tym, że ci, którzy są na waszym pierwszym poziomie, mają zamknąć swoją matrycę, czyli de facto licząc od was, oni robią coś, co jest od was na szóstym poziomie. Co to oznacza? Na szóstym poziomie, skoro na piątym waszym poziomie było tych osób dwieście czterdzieści trzy, tak? No to zauważcie, że na szóstej linii, czyli na ich piątej, w sumie na waszej szóstej linii są siedemset, jest siedemset dwadzieścia dziewięć pozycji. siedemset dwadzieścia dziewięć pozycji. Zobaczcie, kiedy wypełnia się szósta linia, to są siedemset dwadzieścia dziewięć, to jest, to jest siedemset dwadzieścia dziewięć osób, siedemset dwadzieścia dziewięć pozycji, a to oznacza, że te siedemset dwadzieścia dziewięć osób wprowadziło do kasy firmy czterdzieści trzy tysiące siedemset czterdzieści dolarów, ok? I teraz zobacz, ty nie dostajesz z nieba lecących pieniędzy, ale firma zrobiła obrót. Te siedemset dwadzieścia dziewięć osób znowu weszło z tym kapitałem sześćdziesięciu dolarów, kupili sobie ten kawałeczek, kawałeczek tego diamentu, który sobie odbiorą w przyszłości, kiedy będą oszczędzali, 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 kiedyś z tego odbiorą. Czyli każdy z tych, każda z tych osób kupiła sobie ten kawałeczek diamentu, przyszła z tymi sześćdziesięcioma dolarą, dolarami i włożyła je do firmy. To oznacza, że zasiliła kasę firmy kwotą czterysta czterdzieści trzy tysiące siedemset czterdzieści dolarów i zobacz, co się dzieje. I w tym momencie ty dostajesz swoje trzy razy tysiąc dolarów. I oczywiście możesz znowu powiedzieć, ale oprócz tego dostaję to, o czym mówiłem wcześniej. Czyli dostajesz swoje sześćset, no bo y, to jest ten bonus lojalnościowy, dostajesz swoje dziewięćdziesiąt, y, nie, dziewięćdziesiąt już nie dostajesz, dostajesz swoje sześćset, już nie dostajesz dwóch tysięcy, bo to jest, pamiętacie, y, diamentowy bonus, to jest jednorazowa premia. Ale żebyś ty mógł dostać Royal Bonus, to dzieją się pewne rzeczy w głębokości, czyli ludzie, ta twoja trójka, ta twoja pierwsza trójka zapina po prostu swoją matrycę, to oznacza, że na twojej szóstej linii, której de facto nie widzisz, miej świadomość tego, że y, kiedy patrzysz do swojego biura, to będziesz widział od siebie w dół tylko do piątego poziomu, ale kiedy na tym poziomie, którego nie widzisz, podzieje się to, czyli wypełni się ten, ten, y, ta szósta linia zupełnie, to oznacza to siedemset dwadzieścia dziewięć pozycji tam wypełnionych, które przyprowadzają do firmy czterdzieści trzy tysiące siedemset czterdzieści dolarów i wtedy ty dostajesz te swoje tysiąc dolarów. Mam nadzieję, że kiedy zobaczycie te cyfry, jakie firma nam tutaj płaci w postaci chociażby Royal Bonusu, kiedy zobaczycie te cyfry, które firma nam wypłaca właśnie w postaci bonusu diamentowego, w postaci First Referral Bonus, w postaci bonusu lojalnościowego, to wszystko mówimy, wow, to są potężne pieniądze, to są duże pieniądze, ale umówiliśmy się na początku tego live'a, że te pieniądze biorą się stąd, że następuje obrót produktu. Firma produkuje biżuterię diamentową i firma produkuje diamenty inwestycyjne. I w tym momencie, kiedy ten, ten produkt trafia na rynek, trafia do naszych rąk, to to oznacza nic innego jak to, że my, biorąc te produkty od firmy, wprowadzamy tam swoje pieniądze. Pamiętajcie, my wprowadzamy swoje pieniądze po to, żeby wziąć te produkty, które firma produkuje, które są jakby potwierdzeniem, realnym potwierdzeniem tego, że firma ma realny produkt w postaci właśnie tych rzeczy, które produkuje. I na bazie tego, że sami uczestniczymy w całej tej machinie oszczędzania, gromadzenia środków, czyli kupowania po trochę, po, po kawałeczku tego diamentu, no to w tym momencie uczestniczymy w tych wszystkich bonusach. I tak jak mówiłem wcześniej, oczywiście wielu z nas ma świadomość tego, że to są bardzo duże pieniądze, bardzo duże pieniądze, które są wypłacane z planu marketingowego, ale to nie jest przewartościowana sytuacja. Aha, Krzysztof, to dłuższy komentarz.
A sytuacja jest jeszcze bardziej korzystna dla firmy, gdy cały proces budowania struktury do osiągnięcia królewskiego trwa znacznie dłużej, niż my byśmy tego chcieli. Że dokładnie, dokładnie tak, Krzysztof, dzięki, że na to zwróciłeś uwagę, bo to też jest dość istotne. Cześć Grzegorz, jeszcze się z Grzesiem przywitam. Dlatego, że kiedy roz, rozciągamy to wszystko w czasie, no to najzwyczajniej tych pieniędzy gromadzi się więcej. Także jeśli się, wiecie, tak ślimaczymy z tą naszą robotą, no to te pieniądze po prostu gromadzą się dużo, dużo dłużej i firma może również produkować dużo więcej biżuterii, ale dobra, nie wnikam w to. Umówiliśmy się, że w jednym czasookresie coś ma się wydarzyć. W jednym czasookresie zobaczyliście mm, całkiem spore kwoty, które firma zainkasowała od nas. Tu jeszcze zobaczyliście w kolejnym, kolejną rzecz, którą firma zainkasuje, kiedy wypełni się szósta linia, której wy już nie widzicie, ale też mogliście zobaczyć w tym jednym czasookresie, jakie pieniądze firma nam wypłaca, ok. I kiedy idziemy ku temu głównemu bonusowi, yy, Royal bonusowi tysiąc dolarów, no przy tych trzech pierwszych okazuje się, że jesteśmy w miejscu, kiedy możemy wziąć kalkulator i najzwyczajniej policzyć, yy, na jakiego rodzaju marży, na jakiego rodzaju prowizji działa doktor Lubosz i zobaczycie, że w tym momencie mamy do czynienia z biznesem, który jest biznesem nie do wywrócenia. Biznesem, który jest policzalny, biznesem, który ma stabilny, pewny produkt. I jeśli ktoś ma jakiekolwiek obawy co do tego, że firma za dużo nam płaci pieniędzy, powiem Wam tak, niech płaci. Ja bardzo chętnie wyciągnę rękę po każdego dolara, którego firma nam jest gotowa zapłacić, dlatego że ja doskonale rozumiem, że firmę na to stać. Kiedy my zrobimy robotę, którą należy tutaj zrobić, kiedy wykonamy to wszystko, co jest do zrobienia, czyli po prostu będziemy wykonywali, ja już to kilka razy powtarzałem, kiedy wykonamy tą mrówczą pracę, kiedy przejdziemy najzwyczajniej przez, przez wypełnienie tej matrycy, kiedy najzwyczajniej zrobimy to, żeby było trzech, później dziewięciu, dwudziestu siedmiu, osiemdziesięciu jeden, dwustu czterdziestu trzech, kiedy przejdziemy przez ten kawał mrówczej pracy, którą tutaj trzeba wykonać, zacznie się pojawiać coś, po co tutaj przyszliśmy, a pamiętajcie, że niewątpliwie jedną bardzo interesującą rzeczą jest bonus lojalnościowy. Kompletnie pasywne pieniądze, pamiętajcie o tym, bonus lojalnościowy to jest pasywny dochód. Dlaczego? Dlatego, że kiedy już macie ludzi, którzy i tak chcą oszczędzać, to wy już nie, poświę- nie musicie poświęcać temu uwagi, nie musicie jakoś mocno się na tym, yy, na tym skupiać, dlatego że oni robią swoje, a wy inkasujecie jakby owoce swojej pracy, którą włożyliście wcześniej. A potem, pamiętajcie, następnym krokiem, po tym, kiedy wzięliście pierwszy swój yy, diamentowy bonus w wysokości dwóch tysięcy dolarów, otwierają się przed nami naprawdę dopiero wtedy wrota do, do większych pieniędzy, bo mówimy o tysiącu dolarów za każdym razem, kiedy, uwaga, ktokolwiek pod tobą zaczyna zapinać swoją matrycę. Nie tylko twój, ale ktokolwiek. Kiedy myślę o, o wielkich pieniądzach w naszym projekcie, w projekcie Diamond Certainty, To jestem w stanie powiedzieć wprost, nie mówimy tutaj o marzeniach, mówimy o realizacji pewnego planu, mówimy o czymś, co jest naturalną konsekwencją pracy, którą tutaj włożymy. Jeśli włożymy odpowiednio, y, odpowiedniej jakości y, i odpowiednio dużą pracę y, i pozwolimy się rozwijać temu projektowi dokładnie w taki sposób, jak, jak często to słyszycie na prezentacjach, no to on po prostu w konsekwencji będzie Wam płacił takie pieniądze. Nie wierz w to, co ja tutaj mówię, weź kalkulator, policz, policz sam, żebyś w własnej głowie mógł sobie po prostu powiedzieć, ok, to faktycznie jest policzalny biznes, to naprawdę jest biznes, który, którego nie da się wywrócić, to jest biznes, który matematycznie się zapina i to jest biznes, w którym właściciela stać na to, żeby nas tak sowicie wynagradzał, dlatego że też odpowiednio sensowne kwoty wpływają do kasy firmy. Cóż, tyle. Do zobaczenia znowu tam na naszych wallach facebookowych, do zobaczenia na naszych prezentacjach. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć, hej.